Witam wszystkich na moim kanale. Dzisiaj będzie podsumowanie e, razem z wyliczeniami odnośnie tej przetwornicy. On nawet ma niebieski długopis pod przetwornicę. Y, odnośnie y, czy opłaca się zakładanie off-gridu i montowanie takiej oto przetwornicy do podgrzewania wody. Zapraszam. Dobra, no to zaczynamy. Jeżeli chodzi o samą przetwornicę, jest dosyć solidnie wykonana. Obudowa jest całościowa aluminiowa. Jest lakierowana proszkowo, więc naprawdę jest bardzo miła w dotyku. Jeżeli chodzi o podłączenie samej przetwornicy do ściany plus kabelki do rozdzielni, no to tutaj jak widzicie nie ma dużo tej pracy. Jeżeli chodzi o instrukcję, która jest dodawana razem z przetwornicą, ona jest bardzo krótka, rzeczowa, są podstawowe dane, które, z którymi można się zapoznać. Jest jakiś tutaj schemat podłączenia. Jest do ogarnięcia przez większość osób bez żadnego problemu. Myślę, że część montażową mamy za sobą. Zapraszam Was więc do tabelek. Pokażę, jakie są koszty montażu takiej przetwornicy, jakie są uzyski. Pokażę, jak u mnie rozkładają się koszty wytworzenia energii i ile przy takiej przetwornicy solarnej do grzania wody mam oszczędności w przeciągu roku lub będę mieć, bo to wszystko zależy od pogody. Zapomniałem Wam powiedzieć o jednej rzeczy. Kręcąc filmy w ciągu dnia, było słychać w tle dźwięk wentylatorów. One pochodziły od drugiego urządzenia, które posiadam w off-gridzie. To jest inwertera firmy Orvaldi. Teraz nagrywam w późnym wieczorem. No, na inwerterze nie mam obciążenia dużego, więc wentylatory nie muszą pracować. I jest cisza.
Na pierwszym slajdzie pokazany jest schemat instalacji centralnego ogrzewania i wody użytkowej w moim domu. osiem lat temu, kiedy decydowaliśmy się na źródło ogrzewania, koszty zamontowania pompy ciepła były bardzo wysokie, więc na początku zdecydowaliśmy się z żoną, że zamontujemy zbiornik buforowy.
którym będziemy ogrzewać dom przez rok, dwa lata i zobaczymy, jaki będzie pobór energii i jakie będzie zapotrzebowanie domu na ciepło. Do zbiornika dokupiłem też dwie grzałki o mocy dwa przecinek cztery kilowata. One są tutaj zaznaczone w okręgu, to jest po lewej stronie to jest grzałka G jeden i po prawej stronie grzałka G dwa. One miały być zasilane z paneli fotowoltaicznych, dokładnie z dwóch takich przetwornic, jaką zamontowałem na te czasy. To był rok dwa tysiące dziewiętnasty. Natomiast tej instalacji nie wykonałem. Podłączyłem natomiast dziesięć paneli do inwertera firmy Orvaldi i wykorzystywałem tą energię zarówno do podgrzewania wody w zbiorniku, jak i oświetlenia innych urządzeń. Same grzałki po przeliczeniu miały parametry jak w, tutaj w prawym dolnym rogu pokazuję. Natomiast jeżeli chodzi o samą tabelę i dobór grzałek, no to tutaj yy, ta oporność jest około dwudziestu dwóch, więc to jest przedział pomiędzy grzałką dwukilowatową a dwu i pół kilowatową, bliżej dwu i pół kilowatowej. No i przy napięciu tym przeliczanym dwieście siedem przecinek trzy wolta ten system ma moc tysiąc dziewięćset czterdzieści osiem watów. Wiadomo, że w takich realnych warunkach, kiedy grzałka pracuje, te parametry się zmieniają. Zresztą jak żeście widzieli na filmikach, tam napięcie przy dobrym słońcu wahało się pomiędzy dwieście dziesięć a dwieście dwadzieścia voltów. Wtedy mniej więcej tak jak pokazane jest na tabeli, ta produkcja wynosiła około dwóch, dwa przecinek dwa kilowata. Miałem takie zapytanie w komentarzach, dlaczego nie dałem szóstego panelu. No tutaj odpowiedź jest taka, że przy szóstym panelu i tym bardzo wysokim napięciu pod dwieście sześćdziesiąt voltów, no ta grzałka byłaby za mocna i byłaby poza pracą urządzenia, więc zawsze jest lepiej zostawić sobie troszeczkę marginesu, bo w okresie zimowym, kiedy są bardzo niskie temperatury, to napięcie może być wyższe. Tutaj jeszcze przed tabelami uzysków chcę pokazać schemat instalacji, jak on wygląda. Przede wszystkim off grid jest systemem uzupełniającym, który ma za zadanie Wspomóc ogrzewanie zbiornika buforowego. Tutaj opieram się na taryfie G dwanaście W, gdzie dziewięćdziesiąt procent energii, którą zużywam, pobieram w drugiej taryfie. dziesięć procent pobieram w taryfie dziennej szczytowej i tutaj zbiornik ma być uzupełniany o energię z off-gridu w ciągu dnia, czyli w tej taryfie szczytowej. Na zdjęciu ostatnim jest pokazane, jak ten system ma wyglądać już po złożeniu wszystkich elementów, czyli będzie się składać tak naprawdę z czterech on-gridu, czyli tej instalacji dziewięć przecinek jeden kilowata pika, systemu typowo off-gridowego do podgrzewania wody w zbiorniku buforowym poprzez przetwornicę solarną eco solar boost M P P T trzy tysiące. Drugi system z dachu to jest przez inwerter Olvaldi pięć kilowatów. No i tutaj mamy tabelki. To są tabelki z okresu grzewczego dwa tysiące dwudziestego trzeciego dwa tysiące dwudziestego czwartego i tutaj kolumny poszczególne przedstawiają następująco. Pierwsza niebieska kolumna to jest całkowite zużycie energii przez nasz dom. Druga kolumna pomarańczowa to są, to jest kolumna zużycia energii według licznika przed zbilansowaniem. Kolejna kolumna to jest pomarańczowa, jasno-pomarańczowa, to jest kolumna energii oddanej do sieci. Następna kolumna zielona to jest kolumna produkcji całkowitej w danym roku z dwóch instalacji, on-gridowej i off-gridowej. No i ostatnia kolumna to jest kolumna jasno-pomarańczowa, to jest zużycie energii po zbilansowaniu przez operatora, czyli to jest faktycznie to, co zużyjemy i z tego się rozliczamy. Tutaj mam tabelę z okresem rozliczeniowym dwa tysiące dwudziestego czwartego dwa tysiące dwudziestego piątego z prognozą od marca do października. Tutaj, jeżeli chodzi o całkowite zużycie, nie powinno się zmienić, bo mniej więcej budynek pobiera tyle samo energii. Dochodzi instalacja, która jest instalacją trzecią, czyli jest nową i tutaj są podane te uzyski. Tutaj w okienku bocznym doklejam uzyski na przestrzeni całego roku i wykorzystując przynajmniej w osiemdziesięciu procentach tą energię wyprodukowaną z trzeciej instalacji, Będę mieć mniejsze zużycie po zbilansowaniu w roku dwa tysiące dwudziestym czwartym dwa tysiące dwudziestym piątym w okresie letnim, jesienno-zimowym. Zdaję sobie sprawę, że w okresie zimowym ta ilość energii wyprodukowanej jest znacznie mniejsza. Ale jeśli weźmiemy produkcję z trzech instalacji, zsumujemy, okazuje się, że tych kilowatogodzin jest całkiem sporo. A to przełoży się na mniejszy pobór z sieci i mniejszą kwotę do zapłaty. To są koszty poniesione przeze mnie. Oczywiście, jeżeli będziecie sprawdzać to y, przez siebie, może się okazać, że niektóre elementy są tańsze, inne droższe. U mnie wygląda to w taki sposób. Przetwornica pięćset sześćdziesiąt złotych, panele pięć sztuk z własnym transportem wyniosły mnie tysiąc pięćset złotych, czyli trzysta złotych za sztukę. Materiały pod konstrukcję, czyli to są wszystkie profile stalowe, śrubki, wkręty, blachowkręty, kątowniki, wyszły mnie około tysiąc czterysta pięćdziesiąt złotych, liczę tutaj tysiąc pięćset złotych. Materiały do instalacji elektrycznych, czyli wszystkiego rodzaju kable, szpilka uziemiająca, skrzynka probiercza, skrzynka pod bezpieczniki, bezpieczniki, tulejki zaciskowe i tak dalej, i tak dalej. To jest koszt łącznie osiemset złotych w zaokrągleniu. Prace ziemne to są prace wykonane koparką. Te prace ziemne były wykonane przy okazji innych prac, więc tutaj liczę jedną roboczą godzinę. No i razem koszt brutto całej instalacji wychodzi cztery tysiące czterysta sześćdziesiąt złotych. Tutaj należy powiedzieć, że to jest konstrukcja według mojego pomysłu, mojego wykonania. Chciałem mieć pewność, że to będzie mocne, stabilne, odporne na warunki atmosferyczne typu mocny wiatr, opady śniegu. Jedni mogą powiedzieć, że to dużo, inni mogą powiedzieć, że to tanio. W każdym razie u mnie to tak wyszło. Ja jestem zadowolony. Według programu P V G I S po zliczeniu roczna produkcja z tej instalacji to jest wartość dwa tysiące dziewięćset trzy kilowatogodziny. Przyjmuję wykorzystanie osiemdziesiąt procent z tej produkcji, czyli to jest wartość dwa tysiące trzysta dwadzieścia trzy. Koszt jednej kilowatogodziny w taryfie G dwanaście W u mnie w szczycie wychodzi złoty siedem groszy. Jeśli przemnożę wartość jednej kilowatogodziny razy osiemdziesiąt procent wykorzystanej produkcji, będzie to kwota dwa tysiące czterysta osiemdziesiąt siedem złotych realnej oszczędności w mojej instalacji off-gridowej.
Żeby odpowiedzieć na pytanie, czy warto, trzeba zadać sobie pytanie, czy mam możliwości, żeby takie oszczędności mieć. Z takich oszczędności skorzysta przede wszystkim ta osoba, która ma w-, u siebie zbiornik buforowy, zbiornik na centralną wodę użytkową o dużej pojemności, bo będzie mogła tą energię ze słońca zmagazynować i wykorzystać w późniejszych godzinach. Mam nadzieję, że informacje i materiały, które przedstawiłem, przydały Ci się w podjęciu decyzji na tak lub na nie. I jeżeli zastanawiasz się nad tym, czy taką instalację wykonać, mogę Ci doradzić jedno. Przeliczaj, dowiaduj się, pytaj. Jest wokół Ciebie dużo osób, które mogą mieć takie instalacje, niekoniecznie o tym będziesz wiedział, wiedziała. W internecie też można znaleźć sporo informacji, no ale trzeba wiedzieć też, gdzie szukać. Myślę, że to, co ja przedstawiłem, pomoże wielu osobom. Jeśli uważasz, że ten materiał jest na tak, no to proszę zostaw tam łapkę w górę. Możesz też dać suba. Będzie to dla mnie informacja, że wiele osób tym tematem się interesuje i warto jest go tworzyć. A jeśli potrzebujecie dodatkowe informacje, zawsze możecie napisać w komentarzach. Z miłą chęcią się swoim doświadczeniem podzielę.
Na koniec tej przygody z tą instalacją chcę bardzo mocno podziękować mojej żonie za wytrwałość, za pomoc i za zainteresowanie tym, co robię, bo też się troszeczkę wciągnęła. Pozdrawiam Edytę i Tomka, którzy też mieli troszeczkę udziału w całej sprawie. Pozdrawiam Rafała od koparki, też tutaj mi trochę pomógł. Pozdrawiam oczywiście Was, drodzy widzowie, którzy oglądają mój kanał i moje poczynania. Życzę Wam dużo zdrowia i dużo słońca. Cześć.